Siema. Siema. Dzisiaj ogólnie Lebek będzie y, oceniał moje miniaturki. Y, może znajdzie się jeszcze taka część z X D Nogiem, więc no.
Dobra, witam. E, tutaj e, Łebek Lebek. E, nie wiem, co to jest miniaturka. To miniaturka Majchu idzie spać chyba. Tak, o kurczę, maznęło mi się. E, ta, trzeba to <laughs> zamalować. E, tak, malujemy. Czemu to takie małe jest? Jak to powiększyć, Majchu, bo ty masz Painta jakiegoś z dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeszcze kicha na dodatek. Ja kaszę, ja kicham, no. O, jest, no wiem, że jest nagrywany, no. O Jezu, jest!
E, dobra, Lebek, czy wiesz, z jakiego filmu y, jest y, ta miniaturka?
Tak, Majchu idzie spać.
Nie, e, Bedy Dedy. Bed Wars.
Nie oglądam twoich filmów.
Aha, dzięki. No, ja też.
No i co to wystawa?
Okej, dlatego teraz, no teraz to, bo inne bedy dedy no się nie różnią. Jedynie czwórka się różni, więc no.
Dobra, jakieś, nie wiem co to jest, jakieś piłka chyba. Wstawa jakiś, nie wiem co to jest. I Majchu marchewa, nie wiem czemu tego nie mogę powiększyć. A, bo jest lupa.
Lupatu.
Kur... Okej. Jest! Jak widać Majchu. Ma go pomysł, narysuję piękny rysunek. Taki piękny, że po prostu trafi... Okej, czekaj. Banana trochę narysowałem. Okej, fajnie. Co to w ogóle...
Co to jest?
To jest arabska szkatułka, żeby cię popryskać jakimś aerozolem w oczy. Tak. Jakiś mocz tutaj będzie kapać. O, proszę. Pięknie. Tak. No następny rysunek będzie zaraz.
Jakby co Lebek nie wie, y, nie zna po prostu postaci wszystkich e, tego pięknego y,
Jak to zetrzeć?
Zamknij się.
Jak to zetrzeć?
Po prostu Lebek...
Jak to zetrzeć?
Po prostu, po prostu Lebek nie wie, nie zna postaci w tej ekipie.
Nie.
Wiadomo, że to jest...
Jak to zetrzeć?
Wiadomo, że to jest pan Kamyczek. Jak ktoś...
Jaki pan kamyczek? To jest, to jest pan kibel!
No X ty!
To, to jest pan czarna dziura, dobra. Eee, powiedz.
No po prostu y, nie zna, nie zna.
No jest tost z ziemią. Jakiś stary tost z Podlasia. Żubry takie sobie na co dzień robią, ja też. Znaczy nie zielone, jak widać. No ale taki ładny tost wyszedł, taki tylko z piegami, nie rozumiem tego. Tylko i nie wie i co ja miałem mówić? Zapomniałem. E, ta moja ocena to jest... Tutaj napiszę, o kurczę, za dużo. Tak. dziesięć na...
Na zielono piszesz.
Jezu, czemu to się nie pisze? No pisz.
Ogólnie Lebek wybrał dziesięć na dziesięć i nie wie o tym, że to jest ziemia z Minecrafta.
No no, jak? No to jest tost!
To jest ziemia.
To jest tost taki zielony. Zielonym sraką.
Jest tost. Znaczy to nie jest tost, to jest ziemia z Minecrafta.
Przecież to jest za krótkie. No znaczy ten, za... Za, za, bar, za mało szerokie. Te, tak to powiem.
Jezu, on jest dziwny.
To jest to ma pięć centymetrów.
<laughs> A jak, a jak oceniasz dwie poprzednie? Z X-Dinogiem, czyli panem Kamyczkiem, jak oceniasz miniaturkę?
No tak, pięć na dziesięć, bo brakuje faka.
<laughs> A zwykłe?
Zwykłe dwa na dziesięć.
O no.
Dobra, teraz widzimy marchewę w Minecrafcie. Yy, osadników takich, jak widać, nie mam pojęcia, czemu oni są biali, ale czemu oni są różowi, pewnie, pewnie ten to wygląda, jakby był po ostrym kebabie, ten tak samo. A, a ten to marchewa to jakby miał go zaraz, miał zaraz pójść do kibla, ale taka ocena moja to jest, mi się wydaje, że nie przesadzajmy, no animacja tak średnio, czegoś tutaj brakuje, więc kurczę. Ta gdzie?
Czekajcie, bo tutaj coś mi się popsuło. Bo tutaj co się dzieje? Jeden! Popsułem trochę miściowi ten napis. O, to też może być. Jeden. Nie no, dziesięć na dziesięć. A miściu, to jest twój napis. Troszkę skrzywiony. Tak, przesuniemy to. I już. No i pięknie. Co, co się stanęło? Palec wyrósł. Dobra.
E, dobra, więc poprzedni z Minecrafta.
Też dziesięć. dziesięć.
Ale nie, nie, nie o to chodzi. E, czy wiesz, e, jakie to, jaki to film?
Czemu? Co się tutaj stało?
Jaki to filmik? Czy wiesz, jaki to filmik?
Eee, mniej więcej, chyba marchewa jest nękany przez villagerów, którzy cały czas mówią twój stary. Znaczy twoja stara. Jeden, jeden to nie wiem.
Nie, to, to, to nie, to nie to.
O kurcz. Z Minecraft.
A poprzedni, a poprzedni z Minecrafta?
Minecraft Creative.
Eee, też nie. Więc widzowie, pokazuję mój świat w Minecraft.
No jak?
A kolejne to Minecraft jest dziwny, więc no.
A tym razem ja mogłem wybrać. Wybrałem Stumble Guys. Co widać, że to jest wklejone. Michu Marchewa. Oczywiście zawsze to musi być napisane. Michu.
Jak od,
Jak oceniasz to? Ta, moja ocena to jest, no mi się wydaje, nie przesadzajmy, pięć na dziesięć.
jak, y, jak myślisz, jak się nazywa ta, ten film?
Mi się wydaje, że Michu w Stumble Guys to się nazywa. Michu w Stumble Guys. Ale nie wiem, Michu, tak? No dobra.
Nie.
No jak nie? No.
Stumble Guys, ny.
Stumble Guys nuda.
Nie.
Mnie?
Nie, no. Stumble Guys, nie.
Mnie rozwaliło.
Nie, no. Podpowiadam ci, debilu. Stumble Guys, nie. I dalej.
Nie lubię! Kurczę! Stumble Guys nie naturalne jest.
Byłeś blisko wcześniej.
Eee, Stum, Stumble Guys nie lubi cię.
Cześć! Nie. Odpowiedzią było Stumble Guys, nienawidzę tej gry. E, no.
A. Ja gdy dostałem piątkę, ja gdy dostałem dwóje, no widać, starego wywaliła z domu pod śmietnik. No fajnie, fajnie. No, tak.
Dobra, więc jak oceniasz tą miniaturkę?
Okej, miniaturka jest. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Okej, no. A czemu, mam pytanie w ogóle, czemu marchewa nie ma nóg, tak jak tutaj przyszedł? Naprawione, hehe. I w ogóle marchewa też nie może wstać, bo nie ma rąk. Naprawione. W ogóle czemu to jest łapka w górę? Łapka w górę. Ale wy oczywiście... Dud.
To jest piwo!
Ty jesteś piwo. Narysowałem łapkę w dół, trochę brzydka, wiem. Ale ej, nie przerywaj, nie przerywaj. To jest prze...
Jak? Jak oceniasz tą miniaturkę?
Eee, ta. Yy, pięć, no pięć na dziesięć, no bo nie ma nóg, nie ma rąk, jest łapka w górę, że dostałem dwóje, więc... Tak troszkę, o czekaj, po prawej, o, o, o.
To jest debilu alkohol.
No i nieprawda, to jest, nie wiem co to jest. No więc tak.
No jaka jest twoja ocena?
No powiedziałem ci, że pięć na dziesięć!
Je, jak y, jest ten y, twoja ocena o tamtej, tamtej miniaturce?
Mówiłem ci, Big Brainie, pięć na dziesięć.
A, <laughs> rzeczywiście. A wiesz, jaki to film?
E, jak to wygląda? A, ta, mm, że dostałeś dwóje.
E, nie. To jest film, jak robię Make It Meme. Nie pamiętam, jak się nazywał, ale coś takiego.
Ta, i Majchu mi dawaj action reaction. Ta.
Jak oceniasz tą miniaturkę?
Moja ocena jest dziesięć na dziesięć, nie no, bo wszystko jest. Ten mała żaba, czekaj.
A, MICHU nie słyszał yy, i oceniam to dziesięć na dziesięć. Że to jest pół. No. No tak widzę to.
Wiesz, kto to jest?
Pani Śliwka.
Kubuś.
Jaki... Nie, że on?
No, ale nie, nie, nie ten, nie ten yy, zwał, yy, tylko ten inny taki.
Czy ja? Ten...
Czekaj, powiem ci.
Kuś?
Szympek.
A!
I wymyślił sobie awatara Japuszko, więc pozdro.
To jest jabłuszko czy śliwka?
Japuszko.
Puszko! Ty puszko jedna!
No.
No, my, pan, pan Jabłuszko se wy, wy, y, pan Jabłuszko se wymyślił nazwę ty puszko jedna.
Jaki, jaka nazwa?
E, ta. E, jak?
Nazwa filmu?
A nazwa filmu mi się wydaje, że to jest po prostu y, pan Jabłuszko i pan Marchewa grają w Squid Game, czy w Roblox. W Roblox.
E, to się nazywa e, Challenge e, Horror e, Roblox.
Kurczę, ja też muszę takie sobie zrobić, tylko ja będę, jedynie i w jakimś, jakiejś grze Roblox, okej? Robimy tak?
Dobra, dobra.
Następny odcinek. Koniec? A tak, czekajcie na następny odcinek, bo będzie zaraz, dzisiaj chyba, z... E, jak to się nazywało? A, że przechodzę jakąś grę Roblox, tylko nie horror. No i tutaj, jak widać, MICHU nie wytrzymał zakupu w Biedronce.
Oceniasz tą miniaturkę.
Czekaj, jeszcze nie skończyłem mojego komentarza. W ogóle, ta, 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 po pierwsze tak się dzieje, gdy się nie myje, myje zębów, takie czarne są. E, po drugie, mam do was pytanie, czy widzieliście czarną żabkę, w sensie sklep Żabka? Bo są takie, w Warszawie na przykład jest sporo takich. Ci, co mieszkają w Warszawie, mogą potwierdzić. No i... No i w Lublinie też parę jest. No więc... A ja oceniam to... No fakt, to czasami, ale... Nie, akurat MICHU nie musiał się tak napracować, więc... Akurat nie musiał się tak bardzo napracować, no poza tym tutaj jest ten... No nie no, dla mnie to jest czwórka.
Tak. Zaraz koniec filmu, jakbyście chcieli wiedzieć jeszcze dwie miniaturki. No to jest osta- przedostatnia. Mm. No tutaj akurat nie podoba mi się, więc daję jeden na dziesięć. Mi się nie podoba akurat. No i, i zaraz zostanie. Ja jednak oceniam to jedenaście na dziesięć, bo MICHU mnie bił.
Słucham?
Weź! Dobra, ostatnia miniaturka w tym filmie. To akurat też, to jest akurat bardzo brzydkie, więc zero na dziesięć. Zostaw mnie! Zostaw! Nie zmienię i tak oceny. Dobra, zero na dziesięć. No bo mi się nie podoba Squid Game, nie? Squid Game mnie wkurza, więc nara.
Subskrybuj. Siema.